Święty Florianie, patronie strażaków, módl się za nami. Maryjo, Matko Nieustającej Pomocy, pomagaj nam nieustannie. Króluj nam Chryste.
Króluj nam Chryste. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Akt intronizacji Najświętszego Serca Pana Jezusa składają przedstawiciele pocztowców.
Wszechmogący Boże, pracownicy tutejszej poczty poświęcają się Twemu Najświętszemu Sercu i uznają Ciebie, Jezu, swym Królem. Trudno w dzisiejszym świecie, mimo tylu nowoczesnych usprawnień telekomunikacyjnych, komunikować się pomiędzy sobą, bo brakuje nam wzajemnej miłości. Zobowiązujemy się usprawniać komunikowanie się ludzi, służyć im w duchu jedności i miłości, oby nasza skromna posługa przyczyniła się do rozszerzenia Królestwa Bożego na ziemi. Matko Boża, pośredniczko łask, módl się za nami. Króluj nam Chryste.
Króluj nam Chryste. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imieniu bankowców akt intronizacji Najświętszego Serca Pana Jezusa wypowiedzą przedstawiciele Banku Spółdzielczego, Banku Gospodarki Żywnościowej i Banku PKO w Karczewie.
Przychodzimy do Ciebie, Panie Jezu, nasz Królu, by zaprosić Cię do naszej pracy w banku. Wymaga ona darów Twego Ducha Świętego, Twej mądrości, roztropności, cierpliwości i skupienia. Pomyłka drogo może kosztować nas lub może skrzywdzić bliźnich. Poświęcamy się Tobie, Twemu boskiemu sercu i zobowiązujemy się do współpracy z Tobą tak w życiu osobistym, rodzinnym, jak i zawodowym. Króluj nam Chryste.
Króluj nam Chryste. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Akt intronizacji Najświętszego Serca Pana Jezusa wypowiedzą teraz przedstawiciele rzemieślników.
Panie Jezu Chryste, Ty żyjąc na ziemi, poznałeś pracę rzemieślnika. Znasz nasze trudy, problemy i słabości. Ufni w Twą moc i miłość w dniu dzisiejszym poświęcamy się Najświętszemu Sercu Twemu i uznajemy Ciebie naszym Królem w życiu rodzinnym, zawodowym i społecznym. Zobowiązujemy się budować w duchu jedności i miłości nasze wzajemne relacje oraz rzetelnie wykonywać swoją pracę. Z Tobą, nasz Królu, odniesiemy zwycięstwo nad grzechem, lękiem i wszelkimi zagrożeniami. Matko Boża, Królowo, pomóż nam wypełniać wolę Bożą i nasze zobowiązania. Króluj nam Chryste.
Króluj nam Chryste. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imieniu handlowców akt intronizacji składają przedstawiciele Gminnej Spółdzielni Samopomoc Kłodzka oraz handlowców indywidualnych.
Panie Jezu Chryste, staję przed Tobą handlowcy. Przez nasze ręce przechodzą wielorakie dobra, które mają służyć innym. W świecie, gdzie wymiana handlowa jest wyznacznikiem poziomu życia, przez naszą pracę pragniemy pomnażać dobra, które będą zaspokajać innych. Ciebie, Jezu, który jesteś ubogi i cichy, obieramy naszym Królem oraz poświęcamy Cię Twemu boskiemu sercu. Uchroń nas, Panie Jezu, Królu nasz, od pokusy bogacenia się kosztem innych. Daj nam stale pamiętać o Twoim wezwaniu. Szukajcie wpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne będzie wam dodane. Maryjo, Matko nasza, módl się za nami. Króluj nam Chryste.
Króluj nam Chryste. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imieniu przedsiębiorców naszej parafii akt intronizacji Najświętszego Serca Pana Jezusa składają przedstawiciele przemysłowców indywidualnych oraz zrzeszonych w Stowarzyszeniu Inicjatywa dla Karczewa.
My, przedstawiciele firm różnych zakładów pracy, uznajemy Cię dzisiaj naszym Królem i poświęcamy się Najświętszemu Sercu Twemu. Zobowiązujemy się pracować ofiarnie i rzetelnie dla dobra ludzi i z miłości do Ciebie, pomagać sobie wzajemnie i dzielić owocami naszej pracy z potrzebującymi. Maryjo, służebnico Pańska, wspomagaj nas w naszej pracy. Króluj nam Chryste.
W imieniu pracowników komunikacji i transportu akt intronizacji Najświętszego Serca Pana Jezusa wypowiedzą teraz przedstawiciele firm transportowych i drogowców.
Panie Jezu Chryste, my kierowcy, świadomi trudów, niebezpieczeństw i odpowiedzialności naszej służby, uznajemy Ciebie, Jezu, naszym Królem i Panem. Poświęcamy się Twemu boskiemu sercu i pragniemy uczyć się od Ciebie radosnego dawania siebie innym. Ufni, że tylko pod Twoją królewską władzą będziemy zdolni bezpiecznie i ofiarnie służyć podróżnym. Zobowiązujemy się, aby dzięki naszemu posługiwaniu pokonywać odległości między miastami, ale także między ludźmi. Niech miłość Bożego Serca łączy nas i otwiera na siebie wzajemnie. Święty Krzysztofie, módl się za nami. Króluj nam Chryste.
Króluj nam Chryste. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
W imieniu ogrodników z terenu naszej parafii swoje poddanie Chrystusowi Królowi w akcie intronizacji Serca Pana Jezusa składają przedstawiciele producentów warzyw i kwiatów.
Jezu Chryste, nasz Zbawicielu i Królu, jako dzieci tej ziemi powierzamy pełnemu miłości sercu lud rolniczy tu żyjący. Poświęcamy Twemu Najświętszemu Sercu nas, ogrodników i rolników, którzy mimo przeciwności uprawiają ziemię i jej owocami żywią swych braci. Uznajemy Cię, Jezu Chryste, Królem naszym, Królem każdej rolniczej rodziny. Zobowiązujemy się stać na straży i bronić wartości narodowych i religijnych. Zobowiązujemy się bronić naszej prastarej tradycji, aby zagrożenia tego świata, jak zepsucie moralne, pozbywanie się chrześcijańskiej i narodowej godności, brak poszanowania dla naszej rodzimej produkcji rolnej, wypieranie naszej kultury, degradacja środowiska naturalnego nie miały miejsca w naszych wsiach i miasteczkach. Jezu Chryste, Królu i Panie nasz, przewodniku na ścieżkach życia, Boży siewcu i oraczu, prowadź nas. Maryjo, Królowo Polski, módl się za nami. Króluj nam Chrystus.
Króluj nam Chryste, chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imieniu pracowników kultury i sportu akt intronizacji Najświętszego Serca Pana Jezusa składają przedstawiciele Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury, Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, Klubu Sportowego Mazur Karczew, Chóru Parafialnego Scholi oraz Stowarzyszenia Wędkarzy.
Panie Jezu Chryste, prawdo odwieczna, najpiękniejszy z synów ludzkich, jako ludzie kultury i sportu pragniemy Ci wyznać wobec naszych braci i sióstr, którym pragniemy służyć, że jesteś drogą, prawdą i życiem.
Ty, Panie nasz i Królu, miłością i dobrem zwyciężyłeś zło. Jesteś dla nas wzorem do naśladowania. Poświęcamy się Twemu boskiemu sercu i zobowiązujemy się na rzetelnej prawdzie, która budzi zaufanie, budować cywilizację miłości, w której osobę stawia się wyżej niż rzecz, godność człowieka nad posiadanie, etykę nad technikę, a miłosierdzie nad sprawiedliwością. Niech dążenie ku dobru da nam zmartwychwstanie i zwycięstwo. Zobowiązujemy się też modlitwą, naszym życiem i śpiewem czcić i wielbić Ciebie, wyznawać i rozpalać miłość ku Tobie, abyśmy kiedyś mogli powiedzieć: w dobrych zawodach występowałem, bieg ukończyłem. Bądź na wieki uwielbiony Boże. Maryjo, Matko pięknej miłości, módl się za nami. Króluj nam, Chryste.
Króluj nam, Chryste. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ufni Jezusowi, lekarzowi ciał i dusz ludzkich są pracownicy służby zdrowia z terenu naszej parafii. Swoje poddanie Chrystusowi Królowi składają przedstawiciele lekarzy i pielęgniarek przychodni rejonowej, prywatnego gabinetu stomatologicznego oraz apteki.
Jezu Chryste, Królu Wszechświata, stają przed Tobą przedstawiciele lekarzy i pielęgniarek, by zawierzyć Ci posługiwanie tutejszej służby zdrowia i los naszych pacjentów, naszą prawidłową diagnozę i leczenie. Powierzamy Ci naszych pacjentów, ich życie i zdrowie.
Poświęcamy się Najświętszemu Sercu Twemu i uznajemy Ciebie, Jezu, naszym Królem. Zobowiązujemy się traktować z należytym szacunkiem każdego chorego, widząc w nim Ciebie, Jezu cierpiącego, oraz dbać o życie od poczęcia do naturalnej śmierci. Jezu Chryste, Królu Wszechświata, Twoją jesteśmy własnością i do Ciebie należeć chcemy. Maryjo, uzdrowienie chorych, módl się za nami. Króluj nam, Chryste.
Króluj nam, Chryste. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Akt intronizacji Najświętszego Serca Pana Jezusa składają przedstawiciele chorych, emerytów i rencistów z naszej parafii.
Panie Jezu Chryste, Królu nasz, który do swojej chwały wszedłeś przez cierpienie i krzyż, przyjmuj uwielbienie od ludzi starszych i chorych, od nas cierpiących i opiekujących się nami. Uwielbiamy Cię w tajemnicy cierpienia, przez które dopełniamy Twoich cierpień za zbawienie świata. Przychodzimy do Ciebie, boski lekarzu, abyś nas uzdrowił, nas chorych, i nie tylko z chorób ciała, ale przede wszystkim z chorób wewnętrznych i duchowych. Jeśli jednak Twoją wolą będzie przyjęcie trudnego daru cierpienia i starości, bądź uwielbiony, poświęcamy się Twemu boskiemu sercu. Maryjo, Matko nasza, wypraszaj nam chorym dary potrzebne do godnego znoszenia przeciwności płynących z chorób i ograniczeń, a opiekunom daj łaskę miłości, cierpliwości i wytrwania. Króluj nam, Chryste.
Króluj nam, Chryste. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Akt intronizacji Najświętszego Serca Pana Jezusa wypowiedzą Przedstawiciele oświaty, nauczyciele i pracownicy szkół i przedszkoli.
Panie Jezu Chryste, Nauczycielu dobry, przed Tobą, prawdą przedwieczną, stają dziś pracownicy oświaty, którzy w Tobie wyznają jedynego Króla i Pana. Poświęcamy się Twemu Najświętszemu i pełnemu miłości sercu, co oznacza życie według Twojej Ewangelii. Pozwól nam być nie tylko nauczycielami, ale także świadkami Ciebie i Twojej prawdy. Zobowiązujemy się powierzonym nam młodym ludziom przekazywać prawdę i bronić ich od zła i demoralizacji. Maryjo, wychowawczyni i nauczycielko młodych pokoleń, módl się za nami. Króluj nam, Chryste.
Króluj nam, Chryste. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Akt intronizacji Najświętszego Serca Pana Jezusa składają teraz przedstawiciele naszej młodzieży.
W dniu dzisiejszym młodzież tutejszej parafii uroczyście poświęca się Najświętszemu Sercu Twemu i z radością wyznaje i ogłasza, że jedynym Królem naszym jest Jezus Chrystus, Król chwały i Nauczyciel życia. Poświęcamy Ci, o Jezu, nasze młode serca, umysły i talenty. Panie Jezu Chryste, Królu nasz, poświęca się dzisiaj Tobie cała młodzież katolicka naszego miasta i gminy i wołamy: bądź naszym Królem, o Jezu Chryste. Uwielbiamy Cię, Eucharystyczny Królu Miłości. Zawsze pragniemy Ci służyć i oddawać Ci cześć. My, młodzi, zobowiązujemy się służyć Bogu i Ojczyźnie, prawdzie i miłości, naszym braciom i całemu Kościołowi, a wiarę, tradycje narodowe i kościelne zachować i przekazać następnym pokoleniom. Maryjo, Matko nasza, módl się za nami. Króluj nam Chryste.
Króluj nam, Chryste. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Swoje poddanie wypowiedzą teraz w akcie intronizacji Chrystusowi Królowi Najświętszego Serca Pana Jezusa składają przedstawiciele naszych rodzin.
Najświętsze Serce Jezusa, Jezu Zbawco nasz, wiemy, że chcesz utwierdzić Królestwo Świętej Miłości na ziemi. Chcesz dokonać tego przez rodziny, które wprowadzą Cię do swych domów i zechcą kierować się Twoim boskim prawem. Do rodzin takich i my chcemy należeć. Ciebie, Jezu, Królu nieba i ziemi, uznajemy na zawsze Królem naszych rodzin oraz poświęcamy się Twemu boskiemu sercu. Poddajemy Twemu panowaniu nasz umysł przez żywą wiarę. Poddajemy swoją wolę poprzez zachowanie Twoich przykazań. Postanawiamy walczyć z grzechem, bronić świętości i nierozerwalności małżeństwa, strzec życia nienarodzonych, dbać skutecznie o pełne wychowanie religijne dzieci i młodzieży, walczyć z wadami naszymi, głównie z pijaństwem, nieczystością i nieposzanowaniem Dnia Świętego. Bądź dobry Jezu, Królem naszych rodzin i zjednoczeniem naszych serc. Bądź z nami w pracy i odpoczynku. Dziel z nami dolę i niedolę. Spraw, aby kiedyś całe nasze rodziny na zawsze zjednoczone z Tobą wielbiły w niebie miłość i miłosierdzie Twoje. Królowo rodzin, módl się za nami. Króluj nam Chryste.
Króluj nam Chryste. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.